Witajcie, z tej strony Adam z kanału Twoje Krypto. Dzisiaj chciałbym przeanalizować dla Was projekt Thorchain, czym on jest oraz jakie problemy obecnie rozwiązuje w świecie kryptowalut. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, że wszystko, co tutaj usłyszycie, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią, a ja nie jestem żadnym doradcą finansowym. W związku z tym, że zebrałem naprawdę bardzo dużą ilość informacji na temat tego projektu, postanowiłem analizę tą podzielić na kilka krótszych odcinków, tak abyście jak najwięcej informacji zapamiętali. Gdybym nagrał to w formie jednego filmu, podejrzewam, że połowę rzeczy moglibyście zapomnieć. Chciałbym również nagrodzić parę najbardziej aktywnych osób na moim kanale i zaprosić ich do własnego kanału na Discordzie, gdzie stworzyłem społeczność, która na bieżąco dogląda różne inne projekty i jeżeli znajdzie jakieś ciekawe informacje, wkleja to w formie takich tłustych pigułek. Jeżeli bylibyście zainteresowani dołączeniem do tej grupy, pod koniec tego filmu powiem Wam, co trzeba zrobić. W tym odcinku postaram Wam się wytłumaczyć, dlaczego trzymanie kryptowalut na sieci natywnej danej kryptowaluty jest najbardziej bezpiecznym rozwiązaniem. Pewnie zastanawiacie się, co to jest sieć natywna. Jeżeli mamy bitcoina, to jego natywną siecią jest sieć Bitcoin. Jeżeli posiadamy bitcoina na sieci Ethereum, na przykład REN BTC, to nie jest on już na tyle bezpieczny jak na jego natywnej sieci, gdyż wysyłamy naszego bitcoina na most REN i oni w zamian drukują bitcoina na sieci Ethereum, który powinien mieć pokrycie 1 do 1 bitcoina na sieci natywnej. Bazujemy jednak na zaufaniu do tego mostu, że tutaj nie dojdzie do żadnego haku oraz różnych innych niebezpieczeństw. A więc najbezpieczniejszą formą trzymania naszego bitcoina jest jego natywna sieć. A jeżeli zależy nam na naszym bezpieczeństwie, to właśnie na sieci natywnych danych kryptowalut powinniśmy trzymać nasze środki. W tym momencie nasunęło mi się jedno pytanie. Co jeśli posiadam bitcoina na sieci Bitcoin i chciałbym za niego kupić Ether, ale nie chcę wykorzystywać do tego scentralizowanej giełdy? W tym momencie natknąłem się na protokół Thorchain, za pomocą którego jestem w stanie bezpośrednio zamienić bitcoina z sieci natywnej na Ether również na jego sieci natywnej. Gdy to odkryłem, mówię: wow, to jest niemożliwe, że jesteśmy w stanie już z poziomu jednego portfela zamieniać bitcoina na Ether. I zacząłem szukać dalej. Okazuje się, że Thorchain obsługuje już 6 różnych natywnych sieci. Jest nią Bitcoin, Ether, Binance, Litecoin, Bitcoin Cash oraz Doge. W kolejnych miesiącach mają teraz dodać Lunę, UST oraz Atom. Jeżeli to zrobią, to naprawdę będzie duża zmiana, dzięki której będziemy mogli bezpośrednio z poziomu portfela zamieniać nasze Luny na Bitcoina, Ether lub jakąkolwiek inną kryptowalutę, którą obsługuje Thorchain. Jeżeli to odkryłem, zacząłem bardziej interesować się tym projektem i gdy zgłębiałem się w tokenomię tego projektu, odkryłem, jak duże zastosowanie ma token Rune w tym całym mechanizmie. Ale o tym opowiem Wam w następnym odcinku. Jeżeli chcielibyście dołączyć do mojego kanału na Discordzie, Proszę, odpowiedzcie w komentarzu, jaką mieliście najlepszą inwestycję w tym roku w krypto oraz jakie czynniki sprawiły, że akurat w ten projekt zainwestowaliście. Najciekawsze komentarze wybiorę i dodam Was do kanału. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do usłyszenia w następnym odcinku.